Cześć. Witam w nowym dniu. Pogodę mamy dzisiaj słabą, bardzo słabą na to, żeby robić to, co zapowiedziałem w poprzednim odcinku, ale postaram się to zrobić. Bardziej mnie zastanawia, jak ja dzisiaj zro- zrobię sobie mycie po południu. Dlaczego? No bo jest właśnie, nie jest za ciepło. A ja robię prysznic na zewnątrz, bo nie mam możliwości innej. Zresztą widzieliście w którymś z odcinków, jak się myłem, ale teraz mam inny sposób. Niestety jest taki czas, czasem, że jestem tutaj sam i nie mam takiej możliwości, żeby skorzystać z łazienki normalnej. Ale zęby czy mycie oczywiście codziennie jest. No, zęby są zawsze, nie? <laughs> Ale chodzi o to, że mycie zębów. Dobra, to ja muszę rozebrać wszystkie plastyki, więc nie przedłużając, intro i zaczynamy. Zanim zacznę rozbierać plastyki na zewnątrz, to pokażę Wam, co robiłem, kiedy nie nagrywałem. I to są efekty mojej pracy. Podłoga cała zaizolowana, prawie cała. Tutaj, gdzie jest ta rura, jeszcze nie, ponieważ czekam na podłogę i kolan-, te trójniki. I popełniłem błąd, bo się pospieszyłem i to, i to pod tymi izolacjami przykleiłem, a nie chciałem tego na razie kleić, bo tutaj jeszcze chciałem sobie włożyć dwie rurki. Dokończyłem matę butylową, która jest przeciwko rezonowaniu blachy. Nie wiem, czy to zdaje egzamin, ale zrobiłem. I zaizolowałem dach nad szaferką. Znalazłem sposób, jak zaizolować te profile, które są za-, prawie zamknięte. Jest dostęp, ale jest mały dostęp. No, ale to już zostawiam dla siebie, jak ja to zrobiłem. Jedyne, czego nie mogę zrobić, ale zrobię, to tą matę butylową na suficie. Nie mogę jej dowalcować odpowiednio, ponieważ ten wałek, o którym mówiłem jakiś czas temu w filmie, jest do, do, do wyrzucenia po prostu. I postanowiłem, że sobie dorobię taki swój własny. No i to by było na tyle. A oto jest mój prysznic. W ciepły dzień woda raz mi się nagrzała do trzydziestu siedmiu stopni.
Prysznic wtedy był bardzo przyjemny. A wiecie, jakie to jest orzeźwiające tak na zewnątrz sobie wziąć taki prysznic? Zajebista sprawa. Coraz bardziej mi się podoba plan z budową wana, ponieważ naprawdę ja lubię takie klimaty i nieraz byłem na takich za dzieciaka na polach namiotowych, gdzie, gdzie się myło w jakiejś tam wannie, ogólnie nie cały, tylko zęby czy tam twarz, ręce się przemywało, stopy w takich wannach, gdzie było dużo kranów. Teraz już chyba tego, tego tak nie ma, bo dawno nie byłem też. Nie występują takie rzeczy, bardziej prysznice płatne. No to to częściej teraz, bo teraz za wszystko trzeba płacić. No to by było na tyle i fajna sprawa ogólnie. Podoba mi się. Ogólnie to zdejmowanie plastików dla Was nie jest ciekawe. Muszę odkręcić to, czego nie zrobiłem wcześniej i hmm, połamałem plastik. Te spinki mam nowe, jakby coś. Nie wiem, czy mi starczy, bo kupiłem tylko pięćdziesiąt, no ale mam nadzieję, że tak. Dobra, jak to się zdejmuje? To jest pytanie dopiero. O kurde. Chyba to nie będzie trudne. Gdyby ktoś kiedyś chciał zdejmować plastyki, to trzeba szukać śrubek, żeby czegoś nie pourywać. Nie spodziewałem się, że tutaj jest śruba. Mała, ale jest. Czy teraz zejdzie? Raczej powinno, ale czy zejdzie? Zejdzie. Ale to brudne, nie? Teraz drzwi. Ach, dokąd, kurwa, dokąd? To oczywiście w drzwiach też jest śruba, bo jakby, że inaczej by było. Muszę kłaść w jednym miejscu, żeby nie pogubić. Ale w drzwiach są dwie. A, nawet i trzy, ale to jest od nadkola. Oczywiście te plastyki, te, o dokładnie te spinki, one pękają, ponieważ są narażone na wodę, która wysycha i one truchleją. Po pewnym czasie one po prostu same z siebie. Nie da się ich uratować. To wszystko jest wpisane w straty. Dlatego to tak wszystko pęka. Szukamy śrubek. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma śrubek. Tu są spinki. Oczywiście ja dzisiaj chcę zdjąć te plastyki i założyć z powrotem wszystkie plastyki, oczywiście je odnawiając. Z tego co mi wiadomo, można to zrobić przy pomocy opalarki. No dobra, co dalej? Oczywiście pękła, bo jakże inaczej mogłoby być. Także mam jedną stronę zderzaka możliwość odkręcić. Teraz trzeba z drugiej strony przyszykować ten, to miejsce, żeby móc odkręcić te dwie śruby. Także idziemy na drugą stronę rozbierać. Z tego co mi wiadomo, to wystarczyło tylko pociągnąć.
Mamy jedno. U. Tutaj już nie ma śrub, bo nie ma drzwi przesuwnych. Więc tylko są spinki. Więc też powinno być łatwo. Zajebiście. Tu se stańcie, nie będziecie przeszkadzać. Tylko te dwie nie gubimy. Dobra, a co z tym? To trzeba będzie też jakoś odkręcić i wyczyścić, bo to tak nie może zostać. Naprawdę tragiczne. Czy zejdzie? A, to jest w całości. Gdzie jeszcze, kurwa? Pewnie pod tym. Coś tu, kurwa, jeszcze trzyma. Jest jeszcze jedna. Czy tylko jedna? Tak, są spinki. Udało się. Jakie, kurde, jaki kamień. Chyba. Chyba to jest jakiś nalot czy coś. Wygląda jak kamień, ale to jest jakiś osad z tego AdBlue głupiego. Widać, jak się sypie? Dobra, niech to na razie zostanie. To te plastiki też będę musiał zdjąć. Widać? O, te wszystkie progi. Ale to najpierw, najpierw zderzak. To jeszcze. Skontrolować, bo nie chciałbym czegoś pourywać. Poważnie muszę to otworzyć, a nawet może i zdjąć boczek, żeby to odkręcić. No dobra, to żeby nie pourywać, będę musiał zdjąć ten boczek. Tutaj jeszcze coś jest. Jedna mała śrubka. Gdzie jeszcze? Jeśli ktoś ma jakiś pomysł, to od razu mówić. Tutaj coś, kurde, jeszcze. Może nie to światło, ale coś tu trzyma jeszcze. Spinkę widzę. O, o! Kurde, muszę zdjąć to światło. Bo nie wiem, czy czasem pod tym nie ma jakiejś śrubki czy czegoś. Tylko jak to zdjąć, żeby nie uszkodzić. O, chyba schodzi. Tak, jest tam śrubka. Odblask, nie światełko. Okej. Właśnie może tylko spojrzę, czy jest tu jakaś śrubka. Jest śrubka.
I gotowe. Jesteście gotowi? To zaczynamy. Tu się zaczyna problem, bo nie mam dojścia. Ale tu będzie syfu. Tu trzeba ręcznie to zrobić. Wczoraj zapomniałem zrobić jednej rzeczy. Zdjąć taśmę wokoło okien, których robi, które robiłem w poprzednim odcinku. Żeby nie było, że przedwczoraj. Czy wejdzie mi tam wkrętarka od Arka? Spinka tam jest. Trzeba nadkole chyba zdjąć, wiecie? Dobra, przeniesiemy się na drugą stronę. No co? Idziecie ze mną? Chodźcie. Znalazłem jedną śrubkę więcej, czyli po tamtej stronie też powinna być. Nawet jakby zaczęło padać, to nie mam co robić w środku teraz w tym momencie, bo klej mi się skończył do izolacji tej grubej. A tą cienką, no dopiero będę kładł po tej grubej. I jeszcze nie w każdym miejscu mogę to zrobić, ponieważ jeszcze niektóre rzeczy będą musiały dojść, takie jak kable jakieś, tylko że jeszcze nie mogę ich teraz na przykład zrobić. Śruba niedokręcona od lampy. Będę musiał cały grill zdjąć. To zdejmę. Może będzie lepszy dostęp. Ciekawe, dlaczego ta lampa nie jest dokręcona. Czyżby ktoś zapomniał? Ktoś wie, jak to się odpina? Czy chociaż odrobinę zeszło? Nie. Oczywiście, że nie. Bo po co? Po co ułatwiać? Lepiej kurwa utrudniać. Dobra, już wiem jak. Okazuje się, że wkładałem nie w tą dziurkę. <laughs> Yeah. Teraz drugą. Pierwsze co trzeba zrobić, to wyjąć to. Tu sobie stańcie. Będziecie lepiej widzieć. Czekaj, podniosę was. Podniosę was. Tada! Lepiej? Chuja lepiej, ale może być. <laughs> Nie chcę wyjść. No, po co siłę używać? Czy jest tu na tyle miejsca, żeby to zamontować? Hmm, zobaczymy. Na razie trzeba to odkręcić. Ale jest taki słaby dostęp. Nigdy nie używałem czegoś takiego. Ale może to ma sens. Ale wątpię. Hmm, nie ma sensu. Nie kupujcie tego. To nie moje. Ja na to nie wydałem pieniędzy, ale chciałem tylko spróbować. Muszę sobie z tym poradzić ręcznie. Jedno z najlepszych urządzeń. Fakt, że trzeba się trochę narobić, ale działa. No ale użyję grzechotki, będzie szybciej. Najgorsze jest szukanie śrubek, które trzeba odkręcić.
A to co? Jakiś korek? Pewnie od wina. Z tej strony jest więcej miejsca. Może z tej strony zamontuję. Jestem tutaj szósty dzień i przez ten cały okres ani razu nie sprawdziłem, jaka będzie pogoda. Tak mnie to interesuje. Jakby nie mam na to wpływu, więc po co się tym przejmować? Będzie padać, to będzie padać. To nic nie zrobię. Będzie słońce, to będzie słońce. To coś zrobię. Teraz trochę poleżymy. A co tam? Co jest? Tak mocno trzyma. Okej. Nie da rady. Puściła. Daje radę. O, tu jest pęknięte. O kurde, niedobrze. A tu kurwa w ogóle śruby nie ma. Czy to już wyjdzie, czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie. Właśnie, bo coś zauważyłem, że pod tablicą są jakieś śruby. Dwie. Więc może one trzymają. To to gówno do wyrzucenia, ale śruby się przydadzą. Do przekręcenia kolejnej. Czy moja wkrętarka to da radę odkręcić? Nie wiem, lecz się domyślam, że nie. Tak, tak myślałem. Ale jak nie wkrętarka, to ja na pewno jeszcze gdzieś trzyma. Okazuje się, że przy halogenach są śrubki. Znaczy, no, halogeny są przekręcone i dzięki temu zderzak się też trzyma. Trzeba więc odkręcić halogeny, żeby odkręcić zderzak. Ale nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre, ponieważ można tu wszystko wyczyścić. I już się trzyma mniej, ale się jeszcze trzyma. A, jeszcze jedną śrubkę znalazłem przecież. Muszę ją odkręcić. Zapomniałem o niej, że ją znalazłem z drugiej strony, a z tej strony jej nie widziałem. Nie chcę przerywać pracy, bo tak szczerze mówiąc, to mi zależy na tym, żeby ten bus był zrobiony krócej niż w rok. Jest jakiś progres. Rozebrać będzie łatwo. Gorzej złożyć. Spokojnie. Damy radę. Teraz, kurde, się zacznie. Tu jest pęknięte. Ktoś próbował to pewnie zdjąć i mu nie wyszło. Popękał. Trochę zaczęło padać, ale zdejmę ten zderzak, żeby móc sprawdzić miejsce na mocowanie i sobie dorobię to mocowanie w tym czasie, jak będzie padać. Żeby było pięknie, najpierw trzeba przejść różne trudności.
Teraz muszę odpiąć kable, które tu są, a głównie czujniki parkowania. Nie jestem w stanie nic zrobić. Trochę za mocno pada. Nie mogę nawet zdjąć zderzaka. Dlatego w tym momencie jedyne, co mi zostało, to zrobić tutaj porządek za mną, włączyć opalarkę i przygotowywać te plastyki, żebym mógł później je pozakładać. Mam nadzieję, że nie będzie padało cały dzień, bo szkoda mi dnia. Mniej więcej taka jest różnica pomiędzy tym zrobionym opalarką, a tym niezrobionym. Troszeczkę jest świeższy plastyk, ale niestety nie można wszystkiego tak jakby zniwelować, żeby był ładny cały. Część jest zniszczona przez, przez to, że po prostu z kół coś leci podczas jazdy. Jak widać, przestało padać. Zdjąłem zderzak, zdjąłem przedni pas. I w tym miejscu na chwilę chciałbym przerwać, ponieważ to, co mam zamiar założyć pod zderzakiem, zrobię z tego oddzielny odcinek. Jedna sprawa to jest taka, że za długi film, a druga sprawa jest taka, nie dałem rady tego uruchomić. I jak się tym zajmę tak do końca i uruchomię to, wtedy wam wrzucę film. O co chodziło? Z całym montażem, z uruchomieniem i jeszcze z innymi rzeczami, które tam wyszły. Jak było widać, to umyłem całego busa, tam pod listwami wszędzie. Przygotowałem sobie też plastyki, trochę je przyciemniłem. Jutro założę zderzak. Chciałbym jutro wszystko złożyć, bo dzisiaj już jest naprawdę późno, a trochę mi się zeszło przy obróbce termicznej plastików. Można to tak nazwać, żeby z szarych zrobiły się czarne. To na tyle dzisiaj, reszta jutro. Dziś zajmiemy się zakładaniem, bo już mam wszystko poczyszczone. Można powiedzieć, że prawie. Chyba progów tylko nie założę. Zostały mi tylko dwa plastyki, które są na tylnych drzwiach i boczki progu tylniego? No coś takiego. Nie wiem, jak to nazwać. W każdym bądź razie dwa takie elementy, prawy i lewy. No i progi. Spróbuję je lekko odnowić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale i tak ich nie założę, bo chcę do nich dokupić nowe spinki. Dlatego, że jednak to jest próg i chciałbym, żeby on był dobrze przymocowany. Także tak, chodzi o to, że nie robimy popeliny. A jak już robimy popelinę, to w wyjątkowych sytuacjach. <laughs> Czyli w każdych. U niektórych tak jest. <laughs> Czyli jakby nie było, popelina jest na pierwszym miejscu, ale nie tutaj. Nie, żebym coś sugerował. Jakiś kanał czy coś. Nie, nie. Wiecie co? Minęło, no, kilkanaście tygodni od momentu, kiedy zacząłem z powrotem nagrywać i uważam, że ta moja terapia poprzez pracę to nie za bardzo wychodzi mi, ponieważ kiedy do Was mówię, to jest wszystko ok, spoko. Nie myślę o tym, co się stało. Ale jeżeli nie mówię do Was i po prostu zajmę się pracą, to jest kurwa jeszcze gorzej. Ale żeby nie było, jest jakiś progres. Czuję progres, po prostu czuję. Nie tylko w tym, ale przede wszystkim w budowie. Bardzo mnie to zaczyna cieszyć. Mimo to, że jest <laughs> naprawdę dużo pracy, ale ja tak lubię. Ale dość o mnie. Czas na robotę po wypiciu kawy. Szczerze mówiąc, <laughs> nie muszę pić kawy rano. Po prostu mam ochotę ostatnio. Ale już od jutra przestaję pić kawę z samego rana. Wracam do starego trybu życia, starego trybu odżywiania, czyli wstawanie czwarta, czwarta trzydzieści, picie herbaty i w ilości rano jeden litr ciepłego napoju. No i w pracy na pierwszej przerwie około dziewiątej godziny piję pół litra soku z pomarańczy świeżo wyciśnięty. A jak nie świeżo wyciśnięty, to świeżo wyciśnięty z poprzednich dwóch dni, tylko przechowywany próżniowo. I później dopiero po pracy, gdzieś koło szesnastej, jem obiad. I jeżeli mam jeszcze jakąś ochotę na, żeby coś zjeść, to nie później niż godzina dwudziesta. I raczej lekko. To mi daje od godziny dwudziestej do godziny szesnastej następnego dnia przerwę w jedzeniu dwudziestogodzinną. Dobrze liczę? Tak. Wracam do tego trybu. Chciałbym jeszcze coś, parę rzeczy wprowadzić w swoim życiu. Ja chciałbym, żeby ten mój bus nie tylko wyglądał w środku, ale też był tak przygotowany do podróżowania nim, żeby nie martwić się o różne rzeczy, co jest ze stanem samochodu, ponieważ na tym etapie są tylko takie bardziej prace konserwacyjne, ale zamierzam przed samym startem wymienić tarcze hamulcowe, klocki, oleje, wszystkie filtry, opony, felgi też chciałbym wymienić na aluminiowe. Nie to, żeby były lżejsze, ale po prostu, żeby ten bus też z zewnątrz fajnie wyglądał. No i przede wszystkim zrobić go w ten sposób, żeby się w nim przyjemnie mieszkało, ale że nie, żeby nie było żadnych utrudnień typu Nie włączę czegoś, bo mi się kurwa telefon rozładował, nie? Tylko wszystkie przyciski będą analogowe, bez żadnych aplikacji. I możecie sobie pomyśleć, że to nie są te czasy, że można coś zrobić przy pomocy aplikacji, coś włączyć, coś wyłączyć, coś czasowo, coś zdalnie. Oczywiście, jeżeli będzie taka możliwość i będę takie coś potrzebował, to sobie takie coś założę. Gdybym chciał sobie na przykład wodę nagrzać w bojlerze, a wiem, że za godzinę wrócę, to sobie na przykład mogę ją włączyć zdalnie. Nie ma problemu z tym czymś takim. Ale nie wyobrażam sobie szukać w aplikacji włącznika światła w sypialni, jeżeli w niej jestem. Tylko wyciągam rękę. To tak pokrótce, żeby nie rozleniwić się za bardzo. Ale będą to takie rozwiązania, żeby też nie utrudniać sobie życia. Dobra. Kawa wypita, zęby umyte. Oczywiście na zewnątrz, na prawdziwego twardziela przystało. <laughs> Słońce wychodzi. Jest koło siódmej. Biorę się do pracy. Już się nagadałem do Was. Teraz timelapse z tego, co ja tutaj będę czarował. Przerwałem na moment, żeby Wam pokazać, jak odróżnić część zrobioną od części niezrobionej. To jest część zrobiona. To jest część niezrobiona. Widać różnicę? Widać. Zrobiona, po prostu woda się na niej nie trzyma. Obróbkę termiczną mam już za sobą. Teraz będę powoli to chciał składać. Także do dzieła. Yeah, ale entuzjazm. <laughs> Teraz miejsca, w których są uszkodzone spinki, postaram się te uszkodzone wymienić na nowe lub doprowadzić do stanu używalności, tak jak tutaj, gdzie tylko trzeba wyczyścić piasek z uszczelki. I tak się zastanawiam, czy nie dawać czasem każdą spinkę przed zakładaniem odrobinę kleju Sikaflex, żeby to uszczelnić. I to moim zdaniem będzie dobry pomysł. Jeżeli ktoś z Was uważa, że będzie inaczej, że to jest zły pomysł, to daj znać w komentarzu. Muszę gdzieś ten klej jeszcze wykorzystać, bo przykleiłem już wszystkie sześć okien, a naprawdę mi jeszcze zostało sporo tego kleju. I białego, i czarnego. W czasie, kiedy mi schnie klej przy nowych zapinkach, to ja zdejmę sobie nadkole i troszeczkę je wy-, wyczyszczę. Znaczy nie samo nadkole, tylko miejsca, gdzie nie mam dostępu teraz, a widzę, że jest dużo piachu, więc zrobię sobie to w tym czasie, żeby nie marnować go.
Zobaczcie, ile tu jest syfu. Na nadkolu, gdzie tam nie powinno czegoś takiego być. Założyłem nadkola, teraz założę zderzak i jak założę zderzak, to polecę na sam tył z wszystkimi plastikami i potem lampy, tył, wiadomo. Także no co, timelapse, bo to nic ciekawego w sumie. Tyle mam gotowe w tym momencie. Z drugiej strony tak samo. Tyłu nie robię, zostawiam tak jak było, dlatego że mam blachy nieprzygotowane, chciałem sobie je umalować, zapomniałem o nich i to tak zostaje. Dopiero jak sobie przygotuję blachy, to zamknę to do końca. Ale to nie będzie dzisiaj. Dzisiaj jeszcze tylko lampy z przodu, halogeny i to wszystko. No i sprzątanie mnie czeka. Także dzisiaj to już jest koniec. Definitywnie koniec dzisiaj nagrywania. Zabieram się za sprzątanie i pakuję się i wyjeżdżam. Koniec tego dobrego przy budowie wana. Czas trochę popracować. Na razie. Dokończyłem właśnie, jak to się kurwa nazywa?